Czy lubię flaczki?
To jest serio? Szczere pytanie?
Siemaneczko. <laughs> Zaczyna się.
Cholera, tylko czekała, aż się odezwiemy.
Dobra, lecę, póki nie szczeka. Siemaneczko, witam was na moim kanale. Ja nazywam się Agaciasta, witam was w filmie, w którym sprawdzimy, który z nas lepiej się zna. Saker przy...
Siebie samego?
<laughs> I wiesz, ja sobie zadaję pytanie, jakie, Agatko, masz oczy?
Mogą być równe szanse. Mogą być równe szanse.
Wiecie, o co chodzi, że Saker przygotował 10 pytań dotyczących jego i zadaje mi, a ja przygotowałam 10 pytań, które dotyczą mnie i zadaję je Sakerowi, no i tak na zmianę i po prostu zobaczymy, które z nas lepiej zna osobę przeciwną w związku. Są małe komplikacje, pies jest dzisiaj <laughs> bardzo pobudzony, ale myślę, że możemy zaczynać. Dziękuję, Sakerku, że zechciałeś tutaj wystąpić. Chcesz coś powiedzieć? Cześć, witam.
Dzień dobry.
Dobra, jako że jesteś gościem, myślę, że... A, jeszcze, Boże, najważniejsza rzecz. Przepraszam za to, co tutaj widzicie, jeśli to łapię. Jeśli łapię to lustro, to obiecuję, że umyję je. W dniu, w którym będzie ten film opublikowany, umyję to lustro. Będzie relacja na Instagramie. <laughs> Dobra, myślę, że możemy zacząć i jako że jesteś gościem, to myślę, że możesz ty zacząć. Zadasz mi pierwsze pytanie, a później ja tobie.
Dobra. Jaki jest mój ulubiony reżyser?
Ja pierdzielę!
I tak, zaliczę ci, jak będziesz znała imię, albo nazwisko, albo chociaż dwa jego filmy, jeśli nie pamiętasz imienia i nazwiska.
A on jest horrorowy?
To już chyba pół punkta stracisz, jak ci takie rzeczy powiem.
Nie no. Kurczę, bo mam tak, mam w głowie Hitchcocka, no ale to wiem, że to bardziej jest taka legenda, może nie, że twój ulubiony, tylko po prostu klasyk. Mam w głowie Quentina Tarantino, ale wiem, że go po prostu bardzo cenisz i bardzo go lubisz, ale to raczej nie jest ulubiony, a wydaje mi się, że ulubiony to może być jakiś z tych takich twoich filmów w stylu jakaś Suspiria i tak dalej.
Ogólnie dobry tok myślenia, ale końcówka spaliła.
Ale dasz mi pół punkta?
No, za to?
No, ale patrz, ile powiedziałam o tobie.
<laughs> Mogę ci dać pół punkta, jak zgadniesz po mojej podpowiedzi, że tak, to są mroczne filmy.
No.
Ale to nie są horrory.
A może ten, wiem, że też go lubisz, tego reżysera Glass. To on? To ja wiem, on taki jest, on jest taki jakiejś narodowości bardziej arabskiej, jakby jakimś Turkiem jest, prawda? I on się nazywa... Bo on grał nawet w tym filmie, który my razem oglądaliśmy. Miał taki mały epizod.
Tak, bo on jest fanem Hitchcocka również i tak, on zawsze się pojawia w swoich filmach.
No chyba musisz mi imię powiedzieć, bo...
No dobra, a jakiś drugi jego film poza Glass i
A, serią.
poza tą serią, tak.
To nie znam. Znaki.
No i git, to jest warte pół punkta.
Dobra, dziękuję.
Taka odpowiedź.
A jak on się Powiedz mi imię, to ja chyba zgadnę nazwisko.
Manoj. Raczej nie, ale on zawsze jest pisany M, to Manoj jest w skrócie Night Shyamalan.
Raczej nie. O, Shyamalan, no. Dobra, mam pół punkta. To ja prosto zacznę, myślę, że będziesz to wiedział. Jakiego produktu spożywczego nienawidzę najbardziej na świecie?
Produktu spożywczego, nie dania.
No, no to jest pojedynczy.
Pojedyncze?
Pojedynczy produkt, no. No nie danie. Nie połączenie kilku, tylko jedna rzecz. Nie wiesz tego?
Pewnie wiem, daj mi. Wiesz. Popływać w myślach trochę. W sensie wiem, że to jest zielone, tylko ja jestem taką amebą, jeśli chodzi o nazwy
A, to prawda, Saker zawsze myli jarzyny i jeżyny i mówi, że mama robi kurczaka w jarzynach.
warzyw. No.
<laughs>
Chyba to jest pietruszka.
Dobrze, natka pietruszki. Zaliczam ci.
No, ale dla mnie pietruszka, seler... Ogórek ogarniam, nie? Ale pietruszka, seler, nie wiem, jakaś nać. Kurwa, dla mnie to wszystko jest to samo, nie?
A to jest natka pietruszki właśnie to, o czym ja mówiłam.
A, to jest to samo.
No, bo
Dosłownie to jest to samo. Nać i pietruszka to jest to samo.
Nie, w sensie pietruszkę i wszystkie ogólnie warzywa korzeniowe, to masz, pietruszka to jest to białe, co jest w ziemi, to jest korzeń, a natka to jest <laughs> to jest to, co wystaje, czyli to zielone. I to też jest jadalne, nie?
No.
To robur je.
<clears throat> To robur.
A taki korzeń pietruszki to się daje do rosołku na przykład.
No i gites.
No dobra, to po pierwszej rundzie wygrywasz o pół punkta.
O pół punkta. W jakim wieku zdałem prawo jazdy? Albo w którym roku? No bo to wiadomo.
W wieku XXI.
Raczej policzyć.
Uuuu!
Do widzenia. Do widzenia.
O, to sprawdź przy okazji, czy się nagrywa, jak już wstałeś.
God damn.
Zdałeś prawo jazdy, kochanie, kiedy miałeś lat 21.
Czyli mam prawko 9 lat.
Nie. <laughs> Zapomniałam, ile masz lat. Zdałeś prawko, kiedy miałeś
Ogólnie już masz 0, no ale chociaż...
25 lat.
O, tak.
<laughs> To pół punkta?
Dokładnie tak. <laughs> No, nie wiem, dałbym ludziom zdecydować. Jakby wyszło, że na pół punkta, wiesz, jest wynik, no to zdecydujcie, czy to się należy.
Nie, bo mnie zjadą. <laughs> Nie, no dobra.
25 lat dokładnie, w 2015 roku.
I teraz podaj dwa moje ulubione produkty spożywcze. I to są takie produkty, które i jem generalnie najczęściej. Jakby otwarcie dużo razy na przykład na Insta mówiłam, że nie wyobrażam sobie życia bez czegoś. I jako podpowiedź dam ci, że jeden produkt jest bardziej białkowy, a drugi bardziej węglowodanowy. <laughs>
Mhm.
To powinno być proste, bo wiesz, jak jem na co dzień.
No, jak to się nazywa? Co z tego jest ten...
O.
Z tego się robi ten pasztet warzywny. Soczewica. To najczęściej jesz.
Ja, Boże, jak ty mnie nie znasz. No a drugi to może będziesz miał pół punkta. Pół punkta.
A drugi jest bardziej węglowodanowy. No ogólnie powiedziałbym, że soczewica i jajko, bo najczęściej te dwie rzeczy jesz z makaronem. No ale jeśli jeden węglowodanowy, drugi białkowy, to chyba makaron i jajko w takim razie powiem.
No, jajko ci zaliczę. Bo jajko i pieczywo.
Pieczywo?
I jak coś, to nie jest soczewica, tylko cieciorka, ale wcale nie jem cieciorki.
O, ciecierzyca. No właśnie, ale soczewica i ciecierzyca to dla mnie jest jak pietruszka i seler, nie? Także, no nie, no ale to nie, ja sobie nie zaliczam tego.
A jedno?
Pieczywo?
No, pieczywo.
Bułki, no.
Pieczywo, pieczywo.
Ale ogólnie mam tak, że jak wiesz, jak sobie wyobrażam, co ty jesz, to cię widzę z makaronem i z jak?
No ostatnio rzeczywiście, ostatnio kasuję. Ciecierzyca.
Ciecierzycą.
Bardzo rzadko jem ciecierzycę ogólnie teraz, no.
Tak? Zawsze jak patrzę, to jesz.
<laughs> Miałam taką fazę, że hummus bardzo często robiłam, ale przeszło mi i tak, no nie wiem, z 3 razy w miesiącu może.
Aha, czyli jak z zarostem kłebo, tak? Aktualnie już nie jest i po prostu to się liczy.
<laughs> Aktualnie jest kłebo w zaroście.
No właśnie, ale gdybyśmy dzisiaj grali w czółko, kurwa, to bym miał, to bym zgadł, nie? Jakie znam języki obce? To jest proste.
Ale znasz biegle?
Ogólnie.
<clears throat> Niemiecki, <laughs> angielski.
Nie. Angielski? No generalnie, jakbym miała być szczera, to tylko ten. Wiem, że coś tam gawarisz paruskiem, ale to raczej <laughs> nie każdy Polak. Czyli właśnie to, co powiedziałam. No to powiem, że angielski.
Angielski i rosyjski. No ale zaliczam ci, bo wiesz o rosyjskim.
No.
No miałem 3 lata, to nie jest tak, że nie znam go.
No to?
Całą szkołę średnią.
No <laughs> to proszę, powiedz kilka zdań.
Как тебе попасть? Czyli jak do ciebie przyjechać?
<laughs>
Moja żopa balszoja. Mam wielką dupę.
Jeszcze coś.
Eto sabak. Eto czarnoj sabak. To jest czarny pies.
<laughs> Sabaczek mój mały. Ty mój sabaku, piękny.
Ja говоришь по-русски хорошо.
Mi tu. No.
No wiedziałaś, no. Po prostu nie doceniasz mnie.
Zaliczysz mi to? <laughs> No.
<laughs> No to wiesz. Minus dla ciebie punkt jako dziewczyna, plus w tej grze.
Dobra,
Gratuluję, nie?
to też jest raczej proste. Ja w ogóle sama takie proste, bo z miłości. Bo ja chciałam, żebyś ty wygrał, żeby ci nie było przykro.
No tak, bo jestem idiotą, który umie tylko jeden język obcy, nie? Więc trzeba łatwe pytania.
Ja umiem na przykład niemiecki i angielski.
Mhm. Powiedz po niemiecku, to jest czarny pies.
Das ist schwarze
Schwarzkopf.
<laughs> Hund. Dobra, kochaniutki.
Chuj tam.
Który tatuaż był moim pierwszym? Nie podglądaj.
Czego?
<laughs> Moich tatuaży.
Przecież widzę tylko jeden. Dwa, no. Mam tak, że albo ten na żebrach, albo ten na bicku i ten na żebrach raczej był pierwszy.
To jest ostateczna odpowiedź?
Tak.
Nie. <laughs>
Bicek. Co?
Nadgarstki. Pierwszy
Nadgarstki były pierwsze?
data urodzenia mojej mamy. Specjalnie taki pierwszy tatuaż, bo to był pierwszy, więc wiedziałam, że może mnie zabić, bo jeszcze nie znałam reakcji. Dlatego sobie zrobiłam jej datę urodzenia, <laughs> żeby jej było głupio mnie zabić.
Mój ulubiony przedmiot szkolny w szkole. Z tych takich podstawowych w sensie. Nie, że biomechanika na studiach.
Wychowanie fizyczne.
Chodzi o przedmioty, wiesz, że trzeba się ich uczyć, a nie, że rzucam do kosza.
Dobra. To mam między matą a fizyką. Rozkminę. <laughs> No <clears throat> powiem matematyka. Yes. Jakie miałam największe marzenie w wieku 10 lat?
A to jest tak, że w wieku 12 lat zniknęło ci to marzenie?
Chyba 13, no. <laughs>
Czyli coś się musiało stać, co było dla ciebie ważniejsze. Nie wiem, zaczęłaś być kibicem wtedy?
I może jakoś to się zmieniło?
Na pewno mnie to zmieniło, bo byłam chuliganem.
No ale wiesz, w sensie twoich marzeń, nie?
No.
A co wcześniej? O kurde. Milka mi pomogła. Chciałaś mieć psa. Takiego, czarnego. Miałaś tą. Jest to foto, co miałaś tą torebkę psa. I coś tak mi świta, że ty mi mówiłaś, że zawsze chciałaś, żeby ten pies żył, czy coś takiego. Była taka akcja. Ja tylko to mam.
Totalny błąd, kochanie, bo psa jak Milka miałam. Sarusię moją.
Mhm.
I Sarusię miałam odkąd skończyłam chyba 6 lat.
No tak, no ale było coś, że mówiłaś, że było ci pisane mieć Milkę, bo...
No tak, bo miałam torebkę, no ale no to nie było moje marzenie, bo wtedy już miałam pieska. Więc nie marzyłam o innym. A moim marzeniem było nurkowanie na rafie koralowej.
Z czego chciałem robić doktorat? I tutaj masz tak. Pół punkta, jeśli powiesz samą dziedzinę, a cały punkt, jeśli będziesz wiedziała dokładnie, o czym miało być. O czym miał być cała teza.
Wady postawy. Magisterka masz z tego, nie? To może... <clears throat>
Magisterkę mam wady postawy u osób... Inaczej. Licencjat zrobiłem z badania wad postawy u osób trenujących na siłowni. Magisterium zrobiłem z porównania po 2 latach tych samych osób, jak trenowanie na siłowni zmieniło ich postawę ciała. No, niestety zero, bo w ogóle nie z wad postawy. Chciałem robić z biomechaniki, to jest twoje pół punkta, a cały punkt jest periodyzacja w treningu. Bardzo szeroko pojęta.
To powinieneś wiedzieć, bo to już chyba u Kai było. Jak mam na drugie i trzecie imię?
Och,
<laughs>
ja wtedy dobrze powiedziałem?
Nie wiem.
Drugie chyba było.
Może.
I Agnieszka. To jest. To pół punkta mam?
No.
<laughs> A trzecie... Zawsze mam tą Zuzannę w głowie, nie? I że ty chciałaś mieć tak na imię, ale że w końcu chyba było inaczej. Kurde, z tym trzecim mam problem. No ale powiem Zuzanna.
<laughs> Nie! Alicja, mam 3 razy A.
Alicja.
Agata, Agnieszka, Alicja.
Ale chciałaś Zuzannę, no nie?
Na pierwsze miałam mieć Zuzannę.
No, no, no. No ale że to jest takie...
Ale tata nie chciał.
Ej! Co? Że ty tak chciałaś mieć to imię. No i wiesz, i to mi psuje.
No. Dobra.
Alicja.
Alicja, Alicja.
Delicja.
Jak twoja siostrzenica.
A wiesz, jak ja mam na drugie i trzecie?
Marek.
To git, już się bałem.
A ty masz w ogóle trzecie?
No mam, nie masz pojęcia. To dobrze.
Bartek, Paweł.
<laughs>
<laughs> Na cześć pączka.
Paweł to twój prezes, mordo.
Jak masz?
Rafał.
<laughs> Koń Rafał! Koń Rafał!
Tak, koń Rafał!
Ale śmieszne, że masz Rafał, jak wtedy był już koń Rafał. Nie śmiali się z ciebie koledzy?
Rafał to był mój najlepszy przyjaciel z podstawówki.
O.
Przez pierwsze lata, no. My nie mieliśmy kasy, na przykład, żebym jeździł na wakacje, no bo wiadomo, problemy z tatą. No i Rafał i jego rodzice brali mnie na wakacje.
Pamiętam.
Z czego mam srebrny medal w młodzikach? Na Warszawę. Mam podpowiedź dla ciebie.
Sprint. To powiem skok w dal. No to dobrze powiedziałam.
<laughs> W chuj. 5,30 w wieku 13 lat skoczyłem.
A ja tak nie umiałam skakać w dal, nie dość, że zawsze miałam spalone podejście. Zawsze przekraczałam tą głupią linię.
Trudne, no.
To strasznie blisko skakałam.
Ale bo nie trenowałaś tego. Jak się trenuje, to wiesz, masz wymiar, skąd musisz rozbieg nabrać i to jest bardzo automatyczne.
Czy byłam kiedyś na komisariacie policji?
Byłaś.
W jakiej sprawie?
No. Nagle druga część pytania?
<laughs> Nie, to była pierwsza, tylko nie dokończyłam, bo tak się wyrwałeś szybko.
<laughs> Wydaje mi się, że to było coś z... Z meczu was ściągnęli. W sensie kibicowsko jakoś tam trafiłaś. Nie? A jeśli nie to, to drugie co miałem w głowie to, że telefony jakieś mieliście głuche.
Co ty? Nie. A to generalnie śmiesznie, że nie wiesz, bo już byliśmy razem wtedy, jak to się działo. <laughs> Ale bawi mnie to, że serio, wiecie, bo ja jeździłam na mecze, dla tych, którzy nie wiedzą, na Górnik Zabrze jeździłam przez...
Dobra, weź szybko powiedz, to potem ją opowiesz.
A, dobra. <laughs> Oszustwo internetowe, zrobiłam zakupy, suplementy i sklep się zamknął.
A no tak. Mój rekord w OHP.
Stówa nie poszła. Teraz pytanie, czy poszło 98,5, ale chyba powiem, że poszło 95 na 2.
Chyba nie poszło nigdy 95 na 2 ogólnie.
Ale poszło 98 na pół. Raz. <laughs> Na pół.
90 na pół to...
98,5 na raz.
W ogóle co to jest za ciężar 98,5?
Co? No jak 1,25 sobie dołożysz?
Do?
To 95?
To ile ci wyjdzie?
7,5.
Jesus!
Jezu, wycinam, wycinam, wycinam.
I ogólnie 1,25 na stronę, mam nadzieję.
Tak, tak.
Tak? No.
<clears throat> To 2,5, czyli 97,5. To tyle chciałam powiedzieć. 97,5 na raz?
Tak.
Czyli mam punkt.
No nie wiem, powiedziałaś 95 na 2. Odrzuciłaś 98,5. Tak mi się wydaje.
Kłamałam. Kłamałam.
Tak mi się wydaje, mordziata, że chyba odrzuciłaś to 97,5, które wirtualnie nazwałaś 98,5.
Jezu, ale wtopa.
Powiedziałaś 95 na 2, ale chyba nigdy 95 na 2 i tak nie wziąłem nawet. Więc nawet pół ci nie dam.
Czy lubię flaczki?
To jest serio? Szczere pytanie? A powiedz mi, co to są flaczki dokładnie, bo wiem, że jest takie, <laughs> wiem, że jest takie danie, ale nie wiem, co to są te flaczki.
Ale to już jest twój problem, że ty nie wiesz.
No nie, no weź mi pomóż.
No flaczki to są flaczki, wyciągnięte flaki, kurde, ze zwierzęcia.
To jest dosłownie to. I to z czym się to robi?
No, najczęściej zupa.
No to nie lubisz. No jak flaki ze zwierząt.
Lubię.
Przecież ty udajesz wegę od roku.
Nie no, nie jem ogólnie teraz, bo jakbym sobie miała to sama przyrządzić, to w życiu. Ale jak byłam dzieciakiem i mama robiła, to robiła takie pyszne flaczki. Serio. Pamiętam, że mama zawsze i to na takie specjalne okazje robiła. Sylwester.
To powinno brzmieć pytanie, czy jak byłam młoda, lubiłam flaczki. Nie mam. Ulubiony serial wszechczasów mój. I tu będę bardzo, bardzo surowo oceniał.
Rodzina Soprano.
Nie. Jeszcze przed flakami dałbym ci pół punkta za Rodzinę Soprano, ale aktualnie...
To jaki?
Nie próbujesz?
No i tak mi nie dasz punkta. Co mam się...
No ale chociaż czy wiesz?
<laughs> Myślisz, że jakbym wiedziała, to bym nie powiedziała za pierwszym razem?
No nie, no czy jest ten drugi typ twój? Miasteczko Twin Peaks.
W życiu bym nie wpadła na to.
Mówiłem ci wiele razy, że to jest serial, który stawiam ponad wszystkie inne. Pamiętasz? Z Sypytem to oglądałem i to jest serial, który...
Pamiętam.
To był ulubiony serial mojego taty.
Dobra, teraz pytanko. <laughs> Teraz pytanko, tak jak nie. <laughs>
O! Teraz przechodzimy do pytań?
Tak.
Dawaj.
A, jakie zwroty akcji w odcinku. Jak nazywa się moja firma?
Strona internetowa, ale lokowanko.
<laughs>
Strona internetowa nazywa się agaciasta.pl.
Trzeba mieć nie tylko tu, ale też tu.
Twoje koszulki mają napis pierogi. To tak wiesz, robię ci lokowanie. Udaję, że myślę o tym.
Dzięki. Jeszcze opaska powiedz.
Masz opaski, które bardzo lubię nosić. Bardzo fajne są. Psia mama na przykład, albo kocia mama.
Ale to chyba nie są nazwy firmy. Chociaż strona internetowa może być tą nazwą. Raczej obstawiam, że to jest Agaciasta.
To jest twoja ostateczna odpowiedź?
Tak.
<clears throat> Nie. Agaciasta Agata Łyzińska.
Spoko. To pół punkta nie będzie.
No za te lokowania w sumie.
<laughs> A jak w ogóle klasyfikacja wygląda?
Ja mam 2,5, a ty 2. <laughs> Ale jesteśmy głupi <laughs> na swój temat.
Masakra.
No. <clears throat> Dobra.
To teraz ja?
No.
Moja ulubiona książka Stephena Kinga.
Lśnienie.
Kurczę, zdziwiłem się. To wybrałem, żebyś miała łatwo.
No, to powiedz.
To konkretnie wybrałem, żebyś miała łatwo.
Ej, serio, nie pamiętam, że to jest Kinga.
Odpowiedź brzmi to.
No. Serio słabo. No ja nie mam w ogóle pamięci do tytułów, totalnie. <clears throat> O.
A ja cię tym męczyłem.
Jakie mam aktualnie tapety na telefonie? Musisz podać i wygaszacz, i tapetę główną. No i możesz mieć pół punkta, jeśli tylko jedno podasz.
Jesteśmy my z Milką na plaży, a drugie to Bunia.
Dostajesz punkt za bunię. Pokazuję bunieczkę. A na tapecie głównej mam ciebie i Milkę z sesji.
A, to dodałaś, no tak. A wcześniej miałaś nas, nie?
Pokazuję wam. Tak. No, dlatego zaznaczyłam, że aktualne.
Mhm. Nie, nie wiedziałem, że...
No to dostajesz pół punkta.
Nie ogarnąłem, że zmieniłaś.
To mamy remis po 2,5.
<laughs> Uuu.
I ostatnia seria pytań. Serio, nie udawaliśmy, a zrobiły się emocje.
No tak. To nieźle.
Milcia.
Jest niezłe pytanie ogólnie na koniec. Takie wydaje się proste, ale totalnie możesz tego nie wiedzieć o mnie.
No mów.
No to moja droga, pytanie na zwycięstwo brzmi: jaki jest mój ulubiony kolor?
O, <laughs> jak się zaczepiłam włosy. Zielony. A. No ale jeszcze ty?
A nie, czekaj, jeszcze ja mam.
<laughs> Tak.
Jak zdobędę punkt, to remis. Mika!
No ale to jest pytanie generalnie dla ciebie trudne. Ogólnie dla typowego człowieka proste, ale dla ciebie trudne.
O. A co ja jestem? Kurwa.
<laughs> W sensie, no nie myślisz o takich rzeczach.
Dobra, zadaj.
To jest pytanie rodzinne, a ty jesteś mało rodzinny.
No, zadaj.
Ile mam kuzynów, takich najbliższych, czyli synów braci mojego taty i siostry mojej mamy? Tu już masz podpowiedź, że jakby...
A, obie płci?
Się nie twierdzę, że mam obie płci, bo mogę mieć na przykład same kuzynki albo samych kuzynów, ale wiesz, już ci daję tą podpowiedź, że moja mama ma siostrę, a mój tata ma braci.
No wiem.
I ile oni mają dzieci i...
Dwóch. On ma dwóch braci.
I ile dzieci mają ci bracia i siostra mojej mamy i jakie to są płci.
Dobra, no to masz dwóch braci na miejscu. Jest dwóch braci i siostra. I jeszcze jeden brat. Szóstka.
Kto jest moją siostrą? Cioteczną?
Nie pamiętam imion aż tak, ale wydawało mi się, że jedna z nich to była właśnie twoja kuzynka. Ale to pewnie żona któregoś z braci. Czyli piątkę braci masz.
Szóstkę.
Szóstkę.
Mam szóstkę kuzynów.
To o jednym nie wiem, moja głowa.
<clears throat> No dobra, ale ja tak czy siak wygrałam.
Trudniejsze pytanie miałaś. Tak myślę.
No. Trudne miałam. Bo miałam takie typowo, że pamięć, nie? Że te tytuły i tak dalej, że jakby nie mogłam wyrzeźbić, jak nie miałam tego w głowie. A mimo to.
A, że ty miałaś trudniej?
No.
Nie, ja mówię, że ty mi zadawałaś trudniejsze.
<laughs> To sobie pogadaliśmy.
No jak? Kolor, ulubiona książka, ulubiony serial, to takie podstawy ci dałem.
No ale nie zgadłam ich.
A ty mi dałaś o rodzinie swojej.
No to chyba jest podstawa, rodzina.
W sumie tak.
Dobra. Ten film jest mega, mega długi. Postaram się go skrócić jak najbardziej. Dziękuję Ci za pojedynek. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się i życzę dużo, dużo zdrówka buzialce.